Wielu inwestorów, może też się do nich zaliczasz, ma taki problem, że ma akcje kupione na swoim rachunku inwestycyjnym, ale po drodze gdzieś wpada nam w oko oferta jakiegoś innego, na przykład brokera czy domu maklerskiego, który ma po prostu lepsze te warunki, czyli zazwyczaj mówimy tu o niższej prowizji, no bo myślę, że to jest najbardziej istotne, jeżeli wybieramy jakieś swoje konto, na którym będziemy inwestować. No i często myślimy, czy może nie inwestować tam, no ale z drugiej strony wydaje nam się, że albo nie da się przenieść tych papierów wartościowych, czyli tych akcji na dane konto, ewentualnie można na przykład sprzedać i kupić już na tym nowym koncie, no ale tutaj tracimy trochę jednak na prowizji, na spreadzie, czyli różnicy między kupnem a sprzedażą. No a z drugiej strony, jeżeli jakoś się da, w jakiś sposób jest to możliwe, to zazwyczaj wiąże się to z taką bardzo potężną papierologią. Więc w tym odcinku pokażę Ci, że absolutnie tak nie jest, no bo jeżeli chodzi chociażby o konto X T B, można tam bardzo łatwo przenieść swoje akcje czy E T F-y. Czego potrzebujemy? Po pierwsze, no, trzeba mieć konto w X T B, ciężko, żeby nie mieć konta i przenieść gdzieś, y, swoje papiery wartościowe, a po drugie trzeba wypełnić jeden prosty formularz i myślę, że to jest bardzo istotne, że to jest jeden i naprawdę prosty formularz i dzisiaj go wypełnimy, żebyś wiedział dokładnie, o co chodzi. Ten formularz wygląda w ten sposób, formularz przeniesienia papierów wartościowych. Jeżeli chodzi o wypełnienie, wypełniamy tylko pierwszą stronę, tych stron jest trzy i tu jest też ważna sprawa, otóż jeżeli chodzi o wysłanie tego formularza, no to wysyłamy go oczywiście do X T B, no i też do swojego rachunku inwestycyjnego, dokładnie do miejsca, gdzie mamy ten rachunek inwestycyjny. Ważne, żeby wysłać wszystkie trzy strony, mimo tego, że wypełniamy jedną, to wysyłamy wszystkie trzy. Co tutaj wypełniamy? Data, imię, nazwisko, adres, y, numer rachunku Xstation i PESEL. Numer rachunku Xstation jest w prawym górnym rogu, jeżeli się zalogujemy na Xstation. Myślę, że tutaj nie ma żadnego problemu. Dalej mamy te papiery wartościowe, które chcemy przenieść. Myślę, że najłatwiej będzie nam to wytłumaczyć na przykładzie. Powiedzmy, że mam spółkę na przykład C C C. Mam sto akcji spółki C C C, myślę, że C C C każdy kojarzy i chcę je przenieść właśnie do X T B. Pierwsze, co musimy zrobić, to zobaczyć, czy X T B oferuje te papiery wartościowe, no bo może być sytuacja, w której w X T B nie będzie tych papierów, więc wchodzimy na stronę, strona jest w linku, w opisie filmu, więc łatwo ją znaleźć. Wchodzimy na stronę X T B i wpisujemy na przykład właśnie C C C. Patrzymy, są, rzeczywiście są takie akcje C C C, prowizja zero złotych do stu tysięcy euro. Widzimy, że są w X T B te akcje, więc możemy to zrobić. Więc pierwsze co, musimy wpisać symbol.
Najłatwiej wejść na platformę Xstation i zobaczyć, jaki dokładnie jest symbol. Jeżeli wchodzimy, wpisujemy w wyszukiwarce C C C i widzimy, że ten symbol, możemy sobie włączyć, że ten symbol jest c c c kropka p l. Więc wpisujemy tam c c c kropka p l. Ja zaraz pokażę wypełniony ten cały papier. Dalej mamy symbol I S I N. Ten I S I N też jest na X T B, chociaż oczywiście można też pisać po prostu w Google C C C I S I N i też nam to pewnie wyskoczy, ale w X T B też to mamy. Klikamy tutaj I i mamy I S I N, to jest P L C C C pięć zero szesnaście, czyli ten numer po prostu musimy tutaj wpisać. To jest ten numer I S I N. Dalej mamy giełda notowań, no czyli w przypadku spółki C C C będzie to giełda papierów wartościowych G P W. Jeżeli mamy akcję na przykład, nie wiem, na jakiejś innej giełdzie, no to wpisujemy oczywiście nazwę tej innej giełdy, no i ilość, czyli tyle, ile chcemy przenieść tych akcji. No i ten wypełniony formularz wygląda w ten sposób, czyli symbol mamy c c c kropka p l, ten symbol, który wzięliśmy z Xstation, numer I S I N, dokładnie ten sam numer, który wzięliśmy w Xstation, P L C C C zero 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 szesnaście, giełda notowania G P W, no bo C C C jest na głównym parkiecie i ilość powiedzmy, że sto sztuk, no bo powiedzmy, że chcę tutaj sto sztuk przenieść właśnie do X T B. No i jeżeli chodzi o to, czy możemy różne akcje tutaj przenosić, czyli na przykład czy mógłbym przenieść jednocześnie spółkę powiedzmy C C C i spółkę, nie wiem, P K N Orlen? Oczywiście, że tak, tu jest dwanaście miejsc na to, żeby przenieść różnego rodzaju akcje. Jeżeli mamy więcej, powiedzmy mamy trzynaście różnych firm w swoim portfelu, to po prostu drukujemy dwa takie komplety, no i dzięki temu możemy przenieść jedną akcję, dw-, dwanaście różnych spółek, pięćdziesiąt różnych spółek, pięćset, nie ma tutaj żadnego limitu. Jeżeli chodzi o dalsze wypełnianie tego dokumentu, no to możemy zobaczyć, że dalej już jest nazwa brokera, w którym obecnie przechowujemy papiery wartościowe. No tego nie wypełniałem ze względu na to, że każdy oczywiście ma tutaj swoje inne inny dom maklerski czy innego brokera, numer rachunku, imię i nazwisko posiadacza rachunku. Jeżeli rachunek jest na nas, piszemy nasze imię, nazwisko i podpis klienta. I to jest wszystko, co wypełniamy. Całe to wypełnienie moim zdaniem zajmuje jakieś, ja wiem, pięć siedem minut. Mniej więcej tyle zajmuje wypełnienie tego całego dokumentu. No i jeżeli chodzi o ten dokument, ważne jest, żeby wysłać go na support małpa x t b kropka p l. No i też, żeby wysłać go do swojego brokera, jak jeszcze raz powtarzam, wszystkie trzy strony.
Cały proces przeniesienia tych akcji ze strony X T B jest darmowy i jeżeli chodzi o czas, no to to jest kilka dni roboczych, trzy cztery dni robocze, różnie to wygląda. W każdym razie moim zdaniem, jeżeli znajdziesz jakiekolwiek konto, które jest Twoim zdaniem lepsze, warto przenieść takie papiery wartościowe i to nie na zasadzie, że sprzedam tam i kupię w tym nowym koncie ze względu po prostu na to, że tracimy na spreadach, no i ewentualnie na prowizji, jeżeli ona jest, no ale tutaj mówimy o tym, że warto przenieść po prostu tak, jak teraz Ci to pokazałem. W X T B jest to absolutnie banalne, jak mówiłem, ten sam proces trwa może dwie trzy minuty, jeżeli chodzi o wypełnianie tych dokumentów. Później wysyłamy ten dokument do X T B i do swojego brokera czy swojego domu maklerskiego. Czekamy dwa, trzy, cztery dni robocze zazwyczaj i bardzo często ta transakcja jest zakończona. Potrzebny jest Ci tylko ten dokument, no i konto w X T B. Moim zdaniem jest to absolutnie banalne i myślę, że warto. Jeżeli masz jeszcze jakieś pytania, to pisz w komentarzu właśnie pod tym filmem. Też pod filmem napiszę Ci, dam Ci link do takiego artykułu, w którym jest to też opisane, więc tutaj też będziesz miał w formie pisemnej to, więc jeżeli będą jeszcze jakieś pytania, jak mówię, pisz w komentarzu, na wszystkie postaram się odpowiedzieć. Dzięki bardzo za dzisiaj. Standardowo życzę każdemu samych zysków i cześć, trzymajcie się.